Cześć! Witamy na kolejnym odcinku rytmicznych zabaw. Zaczynamy od razu od rozgrzewki. Ta rozgrzewka będzie wyglądała troszeczkę inaczej. Posłuchajcie teraz rytmu, do którego będziemy się poruszać. Na razie nam jest niepotrzebny pilot. Posłuchajmy na razie rytmu, do którego będziemy się poruszać. Uważnie. Matyśka, jeszcze raz. Poczekaj, ty też posłuchaj, ok? Lecimy od początku. No i to będzie koniec. Zauważyliście, że tam są trzy części. Najpierw taka wolniejsza, wolniejsza i troszeczkę szybsza. I znowu powtarzamy i powtarzamy i troszeczkę szybciej. A potem jest najszybsza, taka... Ktoś mnie tu przepycha. Tak? No dobra. To teraz powiem Wam, co będziemy robić, bo nie będziemy siedzieć i klaskać, tylko będziemy się ruszać. No? Wstańmy, ja włączę muzykę i zobaczycie, jak będziemy się ruszać. Będą skoki, będzie chodzenie i będzie bieganie. Dobra, uwaga, wstajemy. Chodź, Matylda, włączysz. Potrzebujemy wcisnąć tu na środku.
Wiem.
Ok. To jest przygrywka. Uwaga i skok. To jest to wolniejsze. Krok, krok, krok. Powtarzamy. Skok, skok. Krok, krok, krok. I teraz szybciej. Uwaga, jeszcze raz. Skok, skok. Krok, krok. Skok, skok. I szybciej. Można na paluszkach, zobaczcie. Delikatnie. I w drugą stronę. Krok, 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 Ostatni raz. Chyba. Ale słuchamy muzyki. I skok. I skok. Krok, krok, krok. Paluszki. Paluszka. Brawo! To była szybka rozgrzewka. Ja potrzebuję łyk wody.
Ja też.
Nie wiem jak wy. Nie siadamy, bo teraz będziemy sobie dalej tańczyć. Taki taniec, który nazywa się Ojra. To będziemy takie trochę śmieszne rzeczy robić. Po prostu na nas popatrzcie. Ja będę mówić dokładnie, co będziemy robić, żebyście w drugim i w trzecim powtórzeniu już mogli spokojnie do nas dołączyć. Na sucho to będzie wyglądało tak, że w pierwszej części możemy sobie tańczyć dookoła. Już teraz zauważyliście, że to są takie pewne schematy tańców naszych, prawda? Albo możemy sobie biegać po całej pokoju, po całej naszej przestrzeni, ale będzie taki moment, kiedy złapiemy się za ręce i bardzo będziemy musieli uważać na nasze części ciała, bo będziemy się nimi stykać. Ciekawe co to. Potrzebujemy najpierw prawe nogi do prawych nóg, prawa do prawej, stopa do stopy, stopa do stopy. Teraz lewa do lewej, lewa do lewej. Aha, ramię. Prawe do prawego, jest. Lewe do lewego. Teraz bioderko, jest. I drugie bioderko, jest.
Ła.
I uwaga, na końcu nasza pupa. Pupa do pupy. <laughs> I kłaniamy się, tak? Buziaczki też mogą być. Dobra, uwaga. Lecimy. Znajdziemy nasz utwór. Poczekaj, Pyśka. Jest. To jest ten moment, kiedy sobie biegamy albo w kółko razem.
Na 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 na.
I w drugą stronę.
Na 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 na.
Uwaga! Prawa do prawej, lewa do lewej, ramię do ramienia, drugie ramię, biodro, drugie biodro, a na końcu pupa i ukłon. I dalej w kółeczko. I w drugą stronę.
Uwaga! Prawa do prawej, lewa do lewej. Ramię! Drugie ramię! Biodro! Drugie! Pupa! I ukłon! I wężyk! I stopy! Prawa! Lewa! Ramię! Ojra, ojra! Ojra, ojra! Ojra, ojra! I ostatni raz! I drugą! Uwaga! Prawa do prawej! Lewa do lewej! Ramię! Ojra, ojra! Ojra, ojra! Ojra, ojra! Ojra, ojra! Ojra, ojra! I ukłon! Fantastycznie! Super! Łyk wody jest potrzebny. Mati, napij się. Wy też pijcie. Ach, bo się człowiek męczy. Matyśka, poproszę łyk.
Hello, dzieciaki, kocham was.
Dobra. Teraz, żeby troszeczkę wyciszyć się, trochę się uspokoić, mam taką propozycję. Jest wiosna za oknem, a to oznacza, że przyleciały różne ptaki. Czy wy nasłuchujecie ich? Wiecie, jak który ptak śpiewa? Jakie dźwięki wydaje? O! Ja wam teraz puszczę troszeczkę tego śpiewu ptaków. Poproszę o pilot. Aha.
Ja włączę.
Dziękuję. Możesz usiąść.
Niech się włączy.
I teraz posłuchajcie, jak brzmi ten ptak cichutko. Ja jeszcze wam przeczytam coś, może to was naprowadzi na rozwiązanie tej zagadki. Będzie kilka ptaszków. Posłuchajcie. Słuchamy.
Nie znam tego ptaka.
Nie znasz tego ptaka, więc ja przeczytam. W locie zwinna akrobatka, a na ziemi czuła matka. A? <laughs> Puszczę jeszcze raz. Posłuchajcie.
Saz. Saz.
Tak. Tak jest. O? Rozwiązanie podam potem w komentarzach, ale troszeczkę później, żebyście mogli się troszeczkę gdzieś poszperać. Może znajdziecie rozwiązanie tej zagadki. No to lecimy z następnym ptakiem.
Zad. Zaz.
Okej. O. <laughs> To był taki ptak, który do ciepłych krajów nie odlatuje, bo całą zimę gniazda pilnuje.
Buduję.
Pilnuje gniazda swojego. No.
Gwiazda.
Puszczamy jeszcze raz, posłuchajcie. A ten ptak wygląda tak.
Głośny jest.
Jest głośny.
Za głośny. Teraz uciszamy.
Uciszamy go i włączamy kolejnego ptaka. Zobaczymy, czy zgadniecie. O! Cichutko.
Tak jest.
Bo nie muszę dalej.
Cienkie nóżki, gruby brzuszek, bo na obiad zjadł 5 muszek. <laughs> Ciekawe, co to za ptak. Puszczam jeszcze raz, posłuchajcie. Znacie go na pewno. Na pewno go znacie.
Nie przypominam nikogo.
Okej. I ostatni. Ostatni ptak. Jestem bardzo ciekawa, czy go znacie. Lubi przysiąść na łopianie, przy okazji ma śniadanie. Jeszcze raz i go wam pokażę. Tak wygląda. No i jak tam? To wcale nie jest takie proste. Tak mi się wydaje, nie wiem, ja niektórych tych ptaków nie rozpoznaję, ale mam taką ściągawkę. Dlatego jestem taka, wiecie, sprytna. <laughs> Słuchajcie, umiem czytać, powiedziała Matylda, bo ona tutaj też próbuje przeczytać słowa.
Umiesz czytać.
Czasami jej się udaje, tak? Potrzebuje trochę więcej czasu, ale to nic, my tu sobie poćwiczymy. Słuchajcie, to teraz
Ja nie umiem czytać takich słów jak syzy.
jak syzy, bo tutaj były niektóre takie ptaki, których nazwa zaczyna się na sz, prawda? Albo cz. No. Dźwięki i obrazki są z takiej książki. Ja wiem, że wy widzicie w drugą stronę. Ja tylko wam przeczytam. Co za ptak robi tak? Napisała tą książkę pani Maria Szajer, a rysunki narysowała pani Katarzyna Minasowicz. Bardzo piękne są, wyglądają naprawdę przecudnie. Dobrze, odkładamy te ptaki na bok teraz. Chciałabym, żebyśmy zaśpiewali sobie jedną piosenkę i zatańczyli jeszcze jeden taniec króciutki. Dobrze? Ta jedna piosenka jest o leśnych ludkach. To trochę tak, żeby sobie pododawać historię i zrobić sobie swoją własną historię. Chciałabym, żebyście najpierw posłuchali słów. Część zwrotki się powtarza, a część można sobie dorabiać we własnym zakresie, z własną wyobraźnią. No więc tak. Słowa brzmią tak. Były sobie cztery leśne ludki. Jeden niewielki, a drugi malutki. Trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. I co te leśne ludki robiły? Tu już możemy sobie sami wymyślać. To co, Mati, śpiewasz ze mną? Będziesz powtarzać i wymyślać słowa? Tak? No to chodź. No to chodź. Dawaj. Potrzebuję też głowy do myślenia. Chodźcie, chodźcie. Zaśpiewajcie może z nami razem, co? Próbujemy? Usiądź tu ze mną, Mati.
Będę siedzieć na kuli.
Nie, na kuli nie będziecie widać. Kula może być z tyłu. Lecimy. Piosenka brzmi tak. I były sobie cztery leśne ludki, jeden niewielki, a drugi malutki, trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. Nasze ludki poszły do lasu. Poszły do lasu cztery leśne ludki, jeden niewielki, a drugi malutki, trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. Wiecie, co się dalej wydarzyło? Wilk zobaczył cztery leśne ludki.
Ja chciałam.
Po następnym będziesz ty historię wymieniać, dobra? Teraz lecimy, wilk zobaczył. Wilk zobaczył cztery leśne ludki, jeden niewielki, a drugi malutki, trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. I co się dalej wydarzyło, Matylda?
Wilk gonił cztery leśne ludki.
Mhm. Czyli wilk goni cztery leśne ludki, tak?
Bo wilk
Wilk zaczaił się, no to może wilk szuka cztery leśne ludki.
Nie, goni.
Wilk goni, tak? Uwaga, wilk goni cztery leśne ludki. Lecimy. Wilk goni cztery leśne ludki, jeden niewielki, a drugi malutki, trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. I co te leśne ludki zrobiły?
Co leśne ludki zrobiły? Może wy macie jakiś pomysł? A?
Uciekały.
Uciekały. Ciągle biegamy, bo to uciekały cztery leśne ludki. I uciekały cztery leśne ludki. Jeden niewielki, a drugi malutki. Trzeci leciutki jak skrzydła motylka. Czwarty cieniutki jak szpilka. No i co, uciekły mu? To gdzie dobiegły?
Do domu.
Są już w domu. A, czyli jakie są? Jak się czują już?
Zmęczone.
Zmęczone, ale też się czują już bezpieczne, bo są u siebie w domu, tak? Czyli możemy odetchnąć. Czyli są już w domu cztery leśne ludki. Są już w domu cztery leśne ludki. Jeden niewielki, a drugi malutki. Trzeci leciutki jak skrzydła motylka. Czwarty cieniutki jak szpilka. No i mamy historię o czterech leśnych ludkach. Możecie sobie sami...
Jeszcze.
Ach, jeszcze jedna zwrotka. Dawaj.
Jeszcze kilka.
Nie, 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 bo jeszcze taniec nas czeka.
Wypiły kakao cztery leśne.
Dobra, piją kakao cztery leśne ludki, tak? Uwaga i... Piją kakao cztery leśne ludki, jeden niewielki, a drugi malutki, trzeci leciutki jak skrzydła motylka, czwarty cieniutki jak szpilka. Okej, to teraz wstaniemy i jeszcze zatańczymy i zaśpiewamy sobie, jeśli będziecie chcieli, taką piosenkę o wróblu. Posłuchajcie. Mati, teraz jeszcze wróbel. Słuchajcie. Siedzi wróbel na desce, szyje buty Teresce. Tereska się raduje, nowe buty obuje. Druga zwrotka. Siedzi szczygieł na płocie, szyje buty Dorocie. Dorota się raduje, nowe buty obuje.
Co to znaczy obuje?
Obuje, co to znaczy? Dobre pytanie. To znaczy, że włoży buty na nogi. To jest takie stare słowo, którego już się nie używa, prawda?
Stara piosenka.
I stara piosenka. Potem jeszcze są dwie zwrotki. Mówimy tak. A poczekaj, Tereska, bo te buty dla pieska. Ktoś mi tutaj robi zamęt.
A poczekaj Dorota, bo te buty dla kota. Możecie sobie potańczyć razem z nami i zaśpiewać, jeżeli będziecie mieli ochotę. Dobra, wstajemy. Matylda, bardzo proszę tą piłkę na miejsce, bo będzie nam przeszkadzać.
Jeszcze włączyć.
Uwaga. Dobra, ruchy, ruchy, ruchy. Na środku. Uwaga!
Siedzi wróbel na desce, szyje buty Teresce. Tereska się raduje, nowe buty obuje. Tereska się raduje, nowe buty obuje. Siedzi szczygieł na płocie, szyje buty Dorocie. Dorota się raduje, nowe buty obuje. Dorota się raduje, nowe buty obuje.
Dobra, podskakiwać. Albo się złapać.
A poczekaj Dorotka, bo te buty dla kotka. A poczekaj Tereska, bo te buty dla pieska. A poczekaj Tereska, bo te buty dla pieska.
Tylko tak.
A poczekaj Dorotka, bo te buty dla kotka. A poczekaj Tereska, bo te buty dla pieska. A poczekaj Tereska, bo te butki dla pieska.
To mi się nie udało.
Okej, trochę potańczyliśmy. Auć! Matylda doznała kontuzji. Jak to często bywa <laughs> podczas takich psot i harców.
Lubię to.
<laughs> Moi drodzy, cieszę się, że byliście dzisiaj z nami, prawda? Mhm.
<laughs> Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Rozwiązania ptasiej zagadki podam na dole potem w komentarzu.
A mi powiem.
A tobie powiem. Dla chętnych udostępnię muzykę. Zgłaszajcie się do nas, piszcie pod postem. Ja mogę Wam udostępnić te treści, jeżeli macie na to ochotę. Tymczasem chłońcie słońce, bo jest go naprawdę bardzo dużo i jest nam potrzebne. Bawcie się dobrze i co? Do zobaczenia za tydzień. Cześć!